Autorytet to jest bardzo ważna rzecz w wychowaniu, bardzo ważna rzecz w relacji rodziców z dzieckiem. Ale autorytetu nie ma się tylko dlatego, że się jest rodzicem. Autorytet trzeba sobie zbudować. Mało tego, trzeba go budować od pierwszych chwil życia dziecka i bardzo uważać, żeby jakimś głupim słowem albo głupim gestem nie zaprzepaścić tej ciężkiej pracy. Czym jest autorytet? Może najłatwiej podam taki przykład. Rodzic opowiada o swoich młodzieńczych latach. Wspomina, jaki to był grzeczny, jak się świetnie uczył, jaki był pomysłowy, ile miał zainteresowań. A potem nagle konfrontujemy to z jego mamą, czyli z naszą babcią i okazuje się, że wcale taki nie był, że opowiada nam bajki, że kłamie, że chciał pokazać się w lepszym świetle. I cały autorytet, który zbudował na nieprawdziwych przesłankach, runął jak domek z kart. Tego robić nie wolno, nie powinno się, dlatego że dzieci zawsze mogą zweryfikować, a to znajdą nasze świadectwo i okaże się, że nie mieliśmy samych piątek, a to zapytają właśnie babcię, a to znajdą jakieś stare zdjęcie, na którym właśnie paliliśmy papierosa, jak byliśmy w wieku nastoletnim. Budowanie autorytetu to jest codzienna praca. I pamiętajmy, że dzieci nie robią tego, co my im mówimy, żeby robiły, tylko robią to, co my robimy. Patrzą na nas i naśladują, są naszymi lustrami. I jak ja wkraczam do domu, w którym jest nerwowa atmosfera, to wiem, że dziecko będzie nerwowe. Wiem, że tam coś jest nie w porządku. Jeżeli wszyscy na siebie krzyczą, to wiadomo, że dziecko będzie krzyczało na inne dzieci. Dziecko będzie się podporządkowywało regułom, które mu wytłumaczymy, które mu wyjaśnimy, które ono sobie uwewnętrzni i będzie mówiło, a moja mama to mówiła, że, a mój tata to powiedział, że. I wtedy znaczy, że mamy autorytet. Trzeba jednak wiedzieć, że ten autorytet, który sobie dzielnie budowaliśmy przez kilka lat, będzie przechodził trudne próby. Pierwszą taką próbą jest pani w szkole bądź pani w ostatniej grupie przedszkolnej. Bo dziecko przychodzi i mówi, a pani powiedziała, a potem rówieśnicy powiedzieli, a potem dziewczyna powiedziała. Trzeba to wiedzieć i być na to gotowym.